Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie byki, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia, a drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu, a trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. A widzę, drogie byki, że tydzień u Was zaczynacie od oczekiwania jakichś wiadomości. To może być związane z pracą, może być związane z finansami. Dostaliście kartę ósemki monet. Tu widać, że praca została wykonana, ale oczekujecie jakiejś wiadomości, wynagrodzenia, ale tutaj są jakieś blokady, widzę. Coś tutaj nie ma jakiegoś przepływu, a wy w karcie księżniczki buław oczekujecie właśnie na jakieś wiadomości. Co fajnie jest tutaj, zwraca moją uwagę, że te dwie kobiety patrzą w tym samym kierunku. Tak jakby praca została wykonana ciężkim trudem, bo ósemka monet mówi nam o ciężkiej pracy, dokładnej pracy. Tym bardziej, że jeszcze tutaj mamy kartę siódemki buław, to też tutaj nie było lekko. I widzę, że oczekujecie czegoś. Albo, tak jak wspomniałam, pieniążków za wykonaną pracę, albo może była jakaś rywalizacja, może był jakiś w pracy, mogło być w siódemce buław, może był jakiś konkurs albo, no niekoniecznie konkurs, w sumie jaki konkurs może być w pracy, no może, ale też mogła być jakaś konkurencja, może nabór do pracy, walczyliście o swoje stanowisko, może o jakiś projekt walczyliście, może jakieś mieliście kursy związane z pracą i teraz być może oczekujecie na wyniki. Może jakieś testy Wam robili, przetestowywali Was w pracy, zależy kto właśnie gdzie pracuje, w jakiej branży.
Anyway, tu na dany moment widzę, że jesteście w oczekiwaniu albo na pieniądze, na wiadomości, na wyniki testów, na jakieś wyniki. Ale widzę, że to, na co czekacie, to powinno niebawem już przyjść i to przyjdą dobre wiadomości, radosne, bo dostaliście zaraz kartę słońca. Tu widzę dużo zadowolenia i tak jakby spełniło się wasze marzenie, drogie byki. Tak jakby słońce się do was uśmiecha. Akurat w tym aspekcie, w aspekcie pracowym, finansowym. Jeżeli oczekujecie na pieniądze i nie ma przepływu gotówki przez jakąś blokadę, obojętnie czego, dlaczego ta blokada jest, przelewu nie ma, czy coś z bankiem, to widzę, że też to przybędzie. Wy oczekujecie tego, ale widzę, że tak jak mówię, na co byście nie czekali, drogie byki, to widzę, że to się stanie, ziści się i to w bardzo jakby takim pozytywnym, z dużym pozytywem dla Was, bo będzie, widzę, dużo radości, tak jakby z zadowoleniem, jak tutaj widzimy, dziewczyna aż wprost skacze z radości. Dalej widzę niezbyt wesołą historię, bo widzę, że tutaj szykuje się komuś rozstanie. Jeżeli, drogie panie, byłyście w relacji z mężczyzną, który ma rodzinę, jeżeli miałyście romans, to widzę, że mężczyzna postanawia odejść. Odejść z tej relacji. Tutaj jest pokazane, tutaj mamy dwie karty, karty rodziny. Karta dziesiątki kielichów mówi nam o rodzinie, karta dziesiątki monet też nam mówi o rodzinie. Tu jest to związane z rodziną, dwie rodziny. Może być tak, że niektóre, może ktoś był z Was, drogie panie, z mężczyzną w romansie, który ma rodzinę, może nie wiedziałyście o tym lub świadomie wiedziałyście. To po prostu przychodzi czas, że ten mężczyzna postanawia odejść, wraca. Tak jak tutaj na tej karcie widzimy kobietę ze łzami w oczach żegna mężczyznę, on od niej odchodzi. Dopytałam, dlaczego wyszła Wam ósemka kielichów, dostałam kartę rycerza monet. Tutaj też jest pokazane odejście. Ten sam mężczyzna jakby idzie dalej.
I co tutaj mnie troszeczkę rozśmieszyło, w sumie nic śmiesznego nie ma w tej historii akurat, bo to jest smutne i przykre, ale to jest rycerz monet. Zapewne jak oglądacie horoskopy na YouTube, to już dużo nasłuchaliście się na temat rycerza monet, jakim to jest najpowolniejszym mężczyzną w świecie, w całym tarocie. Z reguły w tarotach jest pokazany, przedstawiony jako, że jedzie na tym koniu ten rycerz. Pierwszy raz się spotkałam z taką talią, z takim rycerzem, który idzie przed koniem. Koń idzie za nim. Troszeczkę mnie rozbawiła ta karta. Nawet bardzo mnie rozbawiła, bo takiego rycerza monet jeszcze nie widziałam, że chce wyprzedzić po prostu konia, chce być szybszy w końcu. No ale to tylko tak z takim żartem spojrzałam na to, bo naprawdę jeszcze nie widziałam takiego rycerza monet. Także anyway, ale widzę tutaj odejście mężczyzny. Jeżeli był w rodzinie, to widzę, że zdecydował odejść do rodziny. Jeżeli są takie sytuacje, że mężczyzna, mąż odchodzi z domu, z rodziny, zostawia swoją rodzinę. Może być taka sytuacja, że wyjeżdża za pracą, odchodzi za pracą, bo tutaj w sumie za tym rycerzem ciągną się monety. Tu chodzi o pieniądze. Albo zostawia rodzinę i idzie do innej, bo tutaj mamy jeszcze królową mieczy. Królowa mieczy jest oschłą osobą dyplomatyczną, jest rozwódką, jest wdową. Jest, może być. No a może jest właśnie bogatą. Być może zostawia mężczyzna, ten mężczyzna akurat, o którym mówimy, zostawia rodzinę, nie patrzy na uczucia, a jemu materia jest ważniejsza. Bo z reguły rycerze monet, monetowe figury, dla nich materia jest bardzo ważna. Oni uczuć nie znają. W sumie trygon powietrza jest tak samo taki zimny, bym powiedziała. W sumie to też i wasza energia, drogie byki. Może to któryś z panów zechce odejść Albo może być taka sytuacja, że spotykacie się, nie bierzmy już pod uwagę tych kart rodzinnych, które tutaj widzimy. Może właśnie spotykacie się z jakąś kobietą, która nie jest zbyt bogata, a was ciągnie do bogactwa i wahacie się, którą wybrać. W sumie nie widzę tutaj wyboru żadnego, ani odejście jest, ale wyjazdu gdzieś za pracą. Karty wyjazdu tutaj nie widzę. Ale jednak taki pociąg za materią. Być może właśnie wybraliście, drodzy panowie, kobietę, która jest bardziej stateczna finansowo. O finanse tu chodzi. Odchodzicie jakby w kierunku bogactwa, w kierunku biznesu. Ale to jest odejście. Odejście od rodziny, odejście od swojej kobiety lub od romansu. To już wy, drogie byki, wiecie, w jakiej sytuacji jesteście. Tutaj była miłość. Tutaj nie widzę tej miłości. Tutaj widzę chłód i materię. Ok, przejdźmy do drugiego rzędu. Co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu? Co dobrego Was może spotkać? Dla Was by się przydała, widzę, podróż, zmiana. Startujecie od karty szóstki mieczy. Szóstka mieczy mówi nam o zmianie, o podróży, o przeprowadzce do innego miasta, do innego domu, mieszkania, o zmianie pracy. Tu jest jakaś zmiana. Tu dobra byłaby zmiana. Jeżeli właśnie zastanawiacie się nad zmianą, ja widzę, że w ogóle w tym tygodniu właśnie będziecie w takiej energii. W energii, że jakby przyszła pora, przyszedł ten czas, ażeby coś zmienić w swoim życiu. Być może za dużo pracujecie ostatnim czasem i teraz jest okres wakacyjny. Być może zechcecie właśnie gdzieś wyjechać. Wyjechać na urlop, odpocząć, przemyśleć pewne sprawy, nabrać siły. To będzie dobry tydzień dla Was na to. Widzę, że może dla Was pomóc, jeżeli macie jakieś problemy, to może dla Was pomóc w tym tygodniu osoba spod znaku Panny, osoba spod znaku Lwa. Tutaj one są wyraźnie Wam pokazane. Jeżeli są takie Osoby, tak jak tutaj mówiłam o tym rozstaniu, ktoś kogoś może zostawić. Bardziej widzę, że mężczyzna odchodzi. To tutaj widzimy, kobieta jakby wyrusza w drogę. Nie jest ona tutaj zadowolona, ale to byłoby dobre, jeżeli właśnie zostajesz, droga pani, droga kobieto spod znaku byka, zostajesz w takiej trudnej sytuacji, takiej nieciekawej, porzuconej. Dobre by było dla ciebie właśnie wyruszyć gdzieś w drogę, a żeby przemyśleć swoje życie, swoje, jak dalej masz postępować. Znajdziesz, widzę, jeżeli masz w swoim otoczeniu osobę spod znaku panny, tak jak powiedziałam, lub nawet możesz wyjechać do dziadków. Karta pustelnika mówi nam o starszych osobach, o mądrych osobach. Tutaj właśnie przy takiej osobie możesz dużo się dowiedzieć, czegoś się dowiedzieć, co cię właśnie wzmocni, doda ci sił. To byłoby dobre. Widzę, że też nagle dostaniecie jakieś wiadomości niespodziewane, bo dalej dostaliście kartę wieży, kartę głupca. Tutaj niczego złego nie widzę, bo to jest w pozycji, co dobrego Was spotka w tym tygodniu. To jak najbardziej widzę, że coś niespodziewanego tutaj do Was przyjdą, jakieś wiadomości, może jakaś osoba niespodziewanie Was odwiedzi, albo właśnie ktoś Wam zaproponuje coś, może podróż, o czym mówi nam karta głupca, może mówić nam o podróży takiej na spontana. Ktoś może Was wyrwać z domu. To będzie niespodziewane, to będzie dobre, dobra zabawa tutaj będzie, dobrą zabawę widzę. Możecie też dostać jakieś wiadomości, jakieś może zaproszenie na coś. W karcie dwójki monet często, często właśnie bywa, że możecie dostać dwie wiadomości, dwie propozycje i nie wiecie, którą macie wybrać. Ale to widzę, że to będzie dobre i to będzie z zaskoczenia. Absolutnie niespodziewane. Albo też może pojawić się, mogą się pojawić dwie osoby niespodziewanie. O czym właśnie dla nas mówi karta, jak karta wieży, tak karta głupca. Coś trzaśnie niespodziewanie w pozytywnym sensie. Widzę, że tutaj może być dobry ubaw, dobra zabawa, zadowolenie. No być może też właśnie zostaniecie postawieni przed jakimś wyborem, żeby coś wybrać. Może tak być. Będziecie się wahać Którą opcję macie wybrać. Też może właśnie, tak jak wspomniałam na temat podróży, może ktoś nagle Was zawołać, żeby gdzieś pojechać. Padną dwie opcje, w które miejsce pojechać, to będziecie się wahać, gdzie jedziemy. Także tutaj takie pozytywy widzę na ten tydzień dla Was, drogie byki. Jeżeli właśnie mieliście jakieś problemy zdrowotne, zmęczenie, jeżeli odczuwaliście w karcie pustelnika, to takie choroby mogą być starcze bardziej. To widzę, że odnajdziecie siłę w karcie siły. Wróci do Was jakby energia. Jeżeli szukacie jakiejś podpowiedzi, właściwej drogi w swoim życiu, to widzę, że też znajdziecie to. Ale tak jak mówiłam, też jeżeli się zwrócicie do mądrej osoby, do starszej osoby, to jak najbardziej otrzymacie tą poradę, jakiej szukacie. A teraz trzeci rząd, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Uważajcie na złodzieja, uważajcie na zdrady. Dostaliście kartę siódemki mieczy. Też tutaj mamy kartę Króla Mieczy i kartę umiarkowania. Być może ktoś zechce do Was pojawić się raz jeszcze w Waszym życiu i zechce zgody, o czym mi mówi karta umiarkowanie. Nie ufajcie tej osobie, z którą już mieliście nieładne sytuacje, jeżeli ktoś z Wami nieładnie postąpił i teraz wraca, żeby się z Wami pogodzić, przekonać do siebie. Może być osoba z trygonu powietrza, to może być waga, wodnik, bliźniak, ale niekoniecznie. Nie ufajcie tej osobie. Kto Was już raz skrzywdził, oszukał, zdradził, ta osoba się nie zmieniła. Także to jest w ostrzeżeniach i uważajcie na to. Uważajcie na nożowników, tak jak tutaj widzę, mężczyzna biegnie z nożem, na złodziei, bo może być, no tutaj dwa razy jest jakby pokazany ostry przedmiot, także uważajcie na to. Ogólnie uważajcie na ostre przedmioty, uważajcie na plotki. Mogą do Was docierać jakieś niedobre wiadomości. Plotki. Uważajcie też, co komu mówicie.
A dalej następną kartę macie znowuż kartę maga, to bardzo podobna karta do siódemki mieczy. Tutaj znowu kolejne może być jakieś manipulacje. To jest bardzo wyraźnie Wam pokazane, żebyście uważali na takich ludzi. Tutaj może ktoś od Was chcieć pożyczyć jakieś pieniądze, o czym mi mówi karta szóstki monet. Absolutnie karty radzą, nie pożyczaj. Tu będzie jakiś, ktoś podstępem będzie chciał Was podejść. Widzę, że tutaj wyjdzie jakaś walka jeszcze, może wyjść walka. Znowu ostre narzędzia, także uważajcie na ostre narzędzia. Nie wchodźcie w konflikty z nikim. Unikajcie konfliktowych ludzi. Jeżeli widzicie, że ktoś między sobą biją się, to unikajcie tego. Już mówiłam chyba, nie pożyczać pieniążków. Tutaj ktoś właśnie podstępem będzie Was chciał podejść. Jak z jednej strony, tak z drugiej strony, także bądźcie ostrożni. Jeżeli czekacie na zwrot pieniążków, jeżeli ktoś od Was pożyczył wcześniej, to widzę, że osoba dalej będzie kombinować, bronić się i Wam tych pieniążków w tym tygodniu nie zwróci. Dalej jeszcze mamy kartę Zmartwychwstania, Króla Buław i kartę Głupca. Drogie panie, jeżeli zechcecie wrócić do osoby z trygonu ognia, z którą wcześniej mieliście romans, to karty radzą nie robić tego. Jeżeli nawet osoba do Was się odezwie z trygonu ognia, to może być baran, lew lub strzelec, ale niekoniecznie może być z takim podejściem, charakterem ognistym. Ta osoba, no karty radzą nie wchodzić jeszcze raz w tą samą relację. Jeżeli będziecie w romansie, jesteście w romansie, uważajcie na ciążę, bo tutaj może być wpadka, o czym nam mówi karta głupca. Możecie poznać osobę, bardziej widzę spotkać znajomą, odrodzenie relacji. To może być przypadkowe spotkanie, o czym mi mówi karta głupca, może być w podróży. Możecie spotkać osobę tą. Także uważajcie bardziej, jeżeli nie chcecie wpadki z niechcianą ciążą, to to jest tylko ostrzeżenie. Także to tyle, drogie byki, w tej tygodniówce. Jeżeli Wam się horoskop podobał, proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności w nadchodzącym tygodniu i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Pa!